So, my friends, witajcie moje polskie bracia i siostry. Hello, my brothers and sisters. Jesteście live na nowym filmie.
Tu są gołębie, lotniki, samce od 50-krotnego mistrza oddziału. 50 lat na podium, przeważnie pierwszy, przeważnie pierwszy. Tu ich jest 20 sztuk.
This a pigeon from over 50 years, best, best champion in club, and he was on the top position in Germany.
Ale to nie tylko to, on też jest i najlepszy w regionie, i różnie.
And he is the best in Regionalverband, and we have his best racers. Mamy jego najlepsze lotniki u nas.
A to dlatego wszystkie lotniki, tu ich jest ze 20 sztuk, to dlatego, że po prostu już jest starszy człowiek, już blisko 90 lat i nie ma siły, co nie ma siły do samców.
Patrzcie.
Jeszcze polotuje trochę samiczkami. I dlatego te lotniki nam odstąpił, co odstąpił.
Zasilą mój rozpłód.
To jest ten sam, którego wzięliśmy jedną wolierę gołębi rozpłodowych,
The best champion
które żeście testowali w tym roku w lotach.
from the best breeder in Germany over 50 years on the top position. Patrzcie, jakie piękne.
To jeden to piękniejszy.
Patrzcie, wszystko przelotowane gołębie. Takie coś to nikt wam nie sprzeda.
I 20 partnerek od nich, co 20.
I jest te samiczki też, no.
I też parę sztuk gołębi młodych z tego roku młodych.
We have, wiele tych samców tu jest? Right.
Około 20.
We have 20 original champions from the best champion in Germany. We buy all from his racing team. And we buy 20 hens for this and other loft
Na lewo. To niebieskie ma.
for my brothers.
One wszystkie są piękne. Wiesz? To są, widać, że to są lotniki piękne.
For my breeding team. This is a,
Jedynie co to pościągał im typisy, bo dla młodych będzie potrzebował.
he take only the tippers ring from the legs because he used this for the next season by the young racing.
To jest mistrz nad mistrzem.
On jest
Stary dziadek.
w tym roku też mistrz Regionalverbandu. Też jest na pierwszej pozycji.
Jest nieważne, ale stale jest w czołówce i w regionie, i w oddziale.
Ale to nieważne, ale.
Stale w czołówce.
He is every year on the best three performers in Germany. Every year. He have really talent for the pigeon and he has the best pigeon.
Jeszcze rok, dwa, jeszcze rok, dwa i pewno nam i samiczki sprzeda. Piękne ptaki. Mi się, to tak wolierka mała, to tak nie Przemek nie umie tam przez okno ich.
I większość jego rozpłodowców też u nas są.
Tak jest, ta cała woliera rozpłodowych jest u nas. To w zeszłym roku my wzięli.
And one loft from his breeding team, all by us.
Ale piękne ptaki, ten czerwony na wprost, to zobacz.
My father say looking the beautiful pigeon.
Richtig.
Very beautiful. Wunderschöne Tauben von den über 50-fachen RV-Meister. Eine Sensation. Wir haben sein gesamtes Team aufgekauft. Hier sind die Vögel, 20 Stück und 20 Weibchen.
Po prostu już ma blisko 90 i grubo po 80 i nie ma siły, żeby i samce, i samice lotować.
This guy have over 90 years and have no power to racing cocks and hens together. And this is the reason why he sold this for us.
Będziecie mogli na drugi rok zamówić od Przemka po nich lotniki, te młode, młode do lotu.
For the next season, you can order from this original champions of Germany young birds for your loft.
My już mamy od niego dużo gołębi.
We have many pigeons from him in our breeding team.
W zeszłym roku wzięliśmy całą wolierę tych rozpłodowych, co widzieli na filmie.
Last year we take all breeders from him.
W tym roku dałem mu 110 obrączek, 110 obrączek, naszykował nam młode.
And this year we give...
Na jakimś filmie, nie wiem, czy Przemek już je pokazał, czy nie, jak my je odbierali, to byli młode porozpłodowych, wiosenne i letnie, i potem jeszcze połowa młodych po lotnikach, po samicach i po tych samcach.
Jeszcze nie pokazałem, jeszcze nie. This year we give for him over 110 rings, my rings for him that he can breed for us more young pigeon for our breeding team.
Także teraz można powiedzieć, że 1/3 gołębi albo połowa to są oryginały jego.
Oh, I think over 50% of my breeding pigeon are original pigeon from the big champion of Germany.
Szkoda, <laughs> znaczy szkoda, że albo i dobrze, my mamy swoje, wszystkie.
O, jaki piękny, pa ten ciemny, jaki fajny.
My mamy swoje bardzo dobre gołębie, także najwyżej możemy ino do połowy zrobić, co do połowy, połowa jego, połowa naszych, bo szkoda naszych, nasze pryma gołębie tak samo super.
Patrzcie tego czerwone szali. Patrzcie. Beautiful.
A tutaj jest, tu są gołębie, w tych gołębiach są gołębie od najlepszych hodowców tutaj w Westfalii, a to dlatego, że on wymieniał się, co wymieniał się z kolegami, jak wam kiedyś tłumaczyłem, wymieniał się z kolegami.
On sobie wymieniał z kolegami, a te kolegi między sobą tylko te najlepsze sobie wymieniali.
Tak jest. Nikomu tego nie sprzedadzą, tylko on gadał do innych, zostaw mi parkę po tej parze i zostaw mi dopiero wtedy, jak sam nie będziesz potrzebował. No to Trosze letnie, co letnie. I tak samo od niego brali ci mistrzowie też te letnie gołębie.
He is very famous in Germany. This is the reason why he has so good pigeon, because his best friends have top champion pigeon in Germany, and he changed. He give for him hen, he give for him cock, and he changed the pigeon each other. He never sold from the best pairs for other people.
Ci mistrzowie nie kupują gołębi nigdzie, one się wymieniają.
The big champion never buy pigeon from other brothers. He changed. You have good friend who is good champion, you get from him a hen, he give from him a cock. He never buy pigeons, the big champion.
Ja, na przykład teraz przyszedł do niego kolega i powiedział, potrzebuję dobrego samca. No to idź do gołębnika lotników i weź se samca.
Today come,
I wybrał się jednego z najlepszych samców, lotników. <laughs> A to nie znaczy, że te innych tutaj są, nie są super. Ale mówi, tak jak on wiedział po numerze, ja wiedział po numerze, ale mówi, Andreas, nie martw się, co nie martw się, jak ja od niego też dostanę najlepszego gołębia.
for example, today coming to him one best friend from him, and he say, I need our cock. And the champion of Germany say to him, open the loft, you can choose what you want, because he gave him in the past good pigeon and he give him for free other pigeon. The big champion never buy pigeon. He changed each other. He give for him a cock and he get a hen.
On jest szczery do tych mistrzów i te mistrze do niego też są szczerzy.
He is very true to the champions and the other champions are true to him. This is normal. If you are good for other people, then the people good for you.
On co roku bierze też od tych mistrzów po parce, mu sami przynoszą, co sami przynoszą i lotuje też ich, co lotuje.
And every year coming the champion to him and give some young for him for free. He can race it in under his name.
Ale też jak jemu przyniosą, to też i on im daje, nie? Jakiego to wartościowego, ja.
Ale jak coś przyniosą, to coś wartościowego, bo by się zawstydzili. But if he give him something for the race, then only from the best, because his name is very big in Germany.
Popatrzcie sami, że tutaj na te 20 lotników, jak ktoś sobie wybrał jednego, to tego stada nie osłabił, nie skrzywdził, nie osłabił, to tyle jest asów. Powiedział Andreas, to jest dużo lotników, co mają dwucyfrową ilość konkursów.
Here the champion say to us, to my father Andreas, here we have here lot of pigeon who have over 10 prize. Lot of big champion.
Ale mówi, jak ja potem potrzebuję, co, ja wiem, że ja od niego też dostanę coś najlepszego, co ma.
A ten czerwony szali, o wiesz, jaki fajny.
Nie tylko, jest dużo pięknych ptaków jest. Po kolei, patrz, ten niebieski u góry.
Niebieski.
Na tym.
Mhm.
Co jeden to piękniejszy.
Próbuję tu u góry jeszcze pokazać, co tu siedzi.
Co? Znowu my się zmoclili od supermistrza.
Mamy jedną rozpłodową wolierę wolną, cały rok była wolna, to mamy gdzie zapełnić, także
We have one loft free and we can breeding this pigeon together.
nie musimy likwidować swoich, bo jak jest jedna woliera rozpłodowa wolna, to nie ma problemu, to nie ma problemu.
My już mamy takie super gołębie, że jak coś sprowadzamy, to musi to być na wysokim poziomie, bo
Ja to tak jest, tak jak i on. Tak jeszcze lepsza para.
we have so many good breeders in our breed. If we buy something, then only something special from special.
Już nie mogę mieć dziadostwa przynosić, bo to potem sprzedajesz ludziom i bo to musi być dobre, żeby ludzie mieli z efekty i potem zamawiali.
Mieli efekty z tego.
Już to widać, ludzie widzą, ile tego wysyłasz i tak dalej, i tak dalej.
Because this must be very good. If
To nie jest przypadek. To
my pigeon are on the high level, and if I order new pigeon, then only I buy from the best from the best. Because my level is very high, and the people see this, that many breeders around the world buy from me pigeon.
wszędzie
I ship every week pigeon around the world. Now I have big shipping to America again, to Bangladesh, to Europe, to all parts of the world. Now I ship over 40 pigeon to Kuwait for the big auction, and to Iran, and we ship to Pakistan, and we ship to a lot of countries around the world.
Iran, i tu w Europie dużo, nie? Anglia, Francja, Polska, Czechy, Słowacja.
W Europie to wiadomo. Drugi mistrz okręgu Słowacji, moje gołębie, też mam film. Nie mam czasu to wstawić. Tyle tych filmów, tyle ludzi dzwoni. Wczoraj dzwonił do mnie gość, co ma pierwszy gołębnik. No, poziom, pierwszy gołębnik i nasz Ramzes, pomiar.
O pomiar, pomiary chodzi, o pomiar.
I nasz Ramzes miał 20 minut wyprzedzenia. 20 minut w tych czasach teraz.
To jest...
Bo każdy mówi, że teraz ma każdy dobre gołębie, nie? To jest pestka, to nieprawda. Jak ma 20 minut wyprzedzenia, to jest klasa światowa, to jest jak Jansen kiedyś.
One muszą być zdrowe. Te gołębia Przemka, jak są zdrowe, to są efekty. Najpierw trzeba umieć gołębi utrzymać na zdrowiu, bez lekarstw. To wtedy będą efekty. Są efekty.
A, i jeszcze dzisiaj dzwonił godzina temu, mam tyle telefonów. 25. mistrz okręgu Kraków, 2 lata dopiero hoduje gołębie, 2 albo 3 lata. Jest mistrzem oddziału, mistrzem sekcji, 25 w okręgu i na wszystko zbudował te wyniki na moim samcu Stichelbaut. Bardzo mi dziękował z tym Stichelbaut. Każdy chce potem samcu od niego gołębie. A on tylko u mnie kupił 4 albo 5 gołębi.
4 albo 5 gołębi i ma najlepszego rozpłodowca w swojej karierze. A on tylko 2-3 lata ma gołębie. On powiedział, to jest niesamowite, jak leciał. A on mówi, że takie ma szychty, takie złe szychty, że on nie ma czasu w ogóle na gołębie. I on tylko dwa razy wywiózł te gołębie w sezonie, to wszystko potem robiło, co chciało. On powiedział, jakby ja miałem czas, jakby to systematycznie według mojej receptury wywoził, to by jeszcze lepiej było.
No i to młody hodowca. Na przykład ten tu, białolotek widzę, ma na nodze plastyk, później ten niebieski ma plastyk, tu ten niżej, widzisz?
Ja. No, widzę go. Ten niebieski plastyk, ja?
Ja obok tego niebieskiego.
Mhm.
I tamten u góry niebieski całkiem.
Też ma plastyk.
To jest od najlepszego go hodowcy we Westfalii, od najlepszego w Westfalii. Przyniósł mu młode, każdego roku mu przyniesie coś i zostają jako lotniki.
This pigeon with the plastic ring, here with the plastic, here with the plastic, color plastic, there the color plastic, are from the best breeder of Westphalia, of the area Westphalia, who is best in Germany now.
Te co mają na lewej nodze plastyk, nie? Od jednego, na przykład z takich mistrzów, nie? Od takich mistrzów.
Original pigeon from him.
To by było tyle. Pozdrawiamy i my do roboty. Do usłyszenia.
Okej, to by było tyle, przyjaciele. I zapraszam na moje wszystkie filmy. Jeżeli macie w ogóle jakieś pytania, dzwońcie na mój telefon 0049 15 11 290 15 11. Już ogląda nas teraz 29 osób. <laughs> Super. Pozdrowienia.
I ty możesz mieć takie gołębie, zamawiając tu Przemka młode na przyszły rok. Pozdrawiamy.
Będzie bardzo dużo filmów. Mam dużo filmów w archiwum.
Ale też Przemek jeszcze wyciągnie albo pokaże te 100 młodych, jakie my od tego mistrza zakupili na naszych obrączkach. Po prostu dali my mu obrączki i on młode nam uciągnął. Po rozpłodowych i potem jeszcze połowę polotowych.
I mam film. I mam film. O, dzwoni ktoś do nas? Pozna dzwoni. Mam film też, jak odbierałem. Co? Jeszcze raz.
Także mogą mieć jeszcze w tym roku oryginalne od niego gołębie na naszych obrączkach.
Mam film, jak odbierałem te młode od niego. Te 110 sztuk. Możecie kupić jeszcze oryginalne gołębie od niego na naszych obrączkach. Mam też film, co udowadnia, że te gołębie od niego brałem. Mam wszystko na żywo nagrane.
Przyniesione.
Na koszu dałem ta kamera i ciągle on do kosza wkładał. Okay, my friend. You can order from this big champion of Germany, young pigeon this year. I have pigeon. I give him 110 rings and he breeding for me young babies. And I have all in my loft. If you want original pigeon from the big champion, no problem. We can ship around the world. Thank you very much. Bezruhiges Przemek from Germany. Bye, my friends.